Firmę Bitfold wybrałem z uwagi na marzenie, które zawsze miałem. Otóż zawsze chciałem stworzyć produkt, który byłby urządzeniem albo programem, który rewolucjonizuje świat.
Przychodząc do pracy w tej firmie, nie sądziłam nawet, że startup technologiczny od samego początku jest w stanie zaproponować pracownikom wspaniałe warunki pracy, w tym abonamenty medyczne, karty sportowe. Co ciekawe, Bitfold jako jeden z niewielu startupów oferuje pracownikom udziały w firmie, co jest dowodem na jego wysoki potencjał rynkowy i duże zaufanie dla osób, które z nim współpracują.
Najbardziej podoba mi się właśnie atmosfera pracy, czyli i to, że mam dookoła wielu specjalistów.
No generalnie przychodzę sobie w dowolnych godzinach. Tutaj nie ma problemu z tym, żeby przyjść trochę później.
Bitfold to firma, która tworzy nowej klasy urządzenie w oparciu o naszą opatentowaną, przełomową technologię.
W procesie kreacji głównie odpowiadam za aspekt jak, a więc implementację. Natomiast biorę też udział w definiowaniu funkcjonalności.
Naszym celem jest najbezpieczniejszy, łatwy w obsłudze, mobilny portfel do przechowywania cyfrowych aktywów i tożsamości.
W Bitfoldzie zajmuję się tworzeniem testera i oprogramowania do testowania urządzenia, które tutaj tworzymy.
Tak, czuję się tu lepiej zdecydowanie niż w takiej bardzo dużej korporacji.
Też nie ma problemu, jeśli trzeba coś kupić, czy to jakieś szkolenie, czy to właśnie jakieś nowe urządzenie.
Mamy dużo sprzętu do lutowania, sprzęt pomiarowy, sprzęt do testów.
Złożyłem dokumenty do firmy Bitfold z uwagi na działkę, w której się znajdują. Jest to jedna z najnowocześniejszych i najbardziej rozwijających się dziedzin inżynierskich.
W najbliższym czasie stawiamy na dalszy rozwój nowych technologii, implementację kolejnych funkcjonalności oraz przygotowanie produkcji. Szukamy nowych talentów, które uzupełnią nasz zespół.